Witajcie, moi drodzy, na kanale. A, kochani, oczywiście dziękuję Wam za, za to, że kliknęliście na ten film. A, i wiecie co, chcę się podzielić czymś, w co wierzę, że jest Bożym pragnieniem. A, i już Wam mówię, Bożym pragnieniem jest to, aby nasze serca przez wiarę trwały w Chrystusie Jezusie, aby nasze serca były całkowicie zanurzone w Bożej obecności. A to jest możliwe tylko wtedy, moi drodzy, kiedy mamy decyzję poddania się Jemu. Mamy decyzję, aby żyć w oparciu o działanie łaski Bożej, że mamy w sercu decyzję poddania się pod moc Bożą, miłość Bożą, mądrość Bożą, pod pasterza, którym jest Chrystus Jezus w nas, nadzieja chwały, moi drodzy. Jezus jest życiem, życiem wiecznym, drogą, prawdą, jedynym pośrednikiem między Bogiem a ludźmi. Więc trwajmy w Nim.